Nie zdawałem sobie sprawy, że szwankuje mi wątroba. Ponieważ dopiero co przeczytałem prospekt opatentowanych pigułek na wątrobę, gdzie wyszczególnione zostały rozmaite objawy, na podstawie których człowiek może stwierdzić, że szwankuje mu wątroba.
W ubiegły poniedziałek i wtorek odbywał się siedemdziesiąty Ogólnopolski Konkurs Recytatorski. Były to eliminacje miejskie w Zabrzu. I jak zwykle młodzież dopisała. Zanotowaliśmy osiemdziesięciu pięciu uczestników, w tym piętnaście monodramów, co myślę jest wydarzeniem ogromnym na skalę kraju. Monodramy dotyczyły różnych problemów. Zazwyczaj są to tematy, które są bliskie młodzieży. Wybierają takie tematy do prezentacji, więc myślę, że są to problemy dla nich ważne i potrzebne z punktu widzenia ich rozwoju.
Rozgrywka zaczęła się tak, jak powinna. Moje narodziny zbiegły się z narodzinami mojego kuzyna Edwarda, syna Henryka ósmego. W końcu po tylu latach król pobłogosławił naród męskim potomkiem. O, jakie szczęście to było dla poddanych, a szczególnie dla moich rodziców, że urodziłam się w idealnym momencie, by przybliżyć ich do tronu.
Zaprezentowałam mój monodram na podstawie autorskiego tekstu. Monodram o tytule Szachmat Jane. Jest on historią prawdziwej postaci historycznej, Lady Jane Grey, która była królową Anglii przez dziewięć dni. Jest to historia, którą się bardzo fascynuję, stąd właśnie wybór jej historii i stąd napisanie scenariusza przeze mnie właśnie na jej temat.
Byłam wprawdzie jeszcze małą dziewczynką, ale doskonale kojarzyłam fakty, choć nie do końca zdawałam sobie sprawę z tego, co się stało.
Jest to po części moja historia, którą spisałam, którą chciałam się podzielić. Jest to historia dziewczynki, która, która przeżyła y, chorobę babci, Alzheimera, i są to jej ym, spis jej uczuć, emocji, y, które wtedy czuła. Jest to ciężka droga, przez którą przechodzi. Dzieje się wiele, wiele sytuacji, które przeżywa wiele ludzi, o których się nie mówi, które związane są właśnie z chorobą Alzheimera. Jest to monodram na pewno o miłości, o ciężkich sytuacjach, które wszyscy przeżywamy.
Bo przysięgam, na wspólnej to było z jej mieszkania słychać na każdym piętrze. Para ta tara ta tara ta tara, tara ta Ta, ta, ta.
Spośród piętnastu monodramów komisja konkursowa wybrała cztery, które będą reprezentować miasto w eliminacjach regionalnych w Katowicach. I jest to między innymi Amelia Kolenda, Jakub Partuś, Kamila Głudkowska i Agata Zniewierowska.
Teraz przeszłam eliminacje miejskie, przede mną eliminacje regionalne w Katowicach. No a jeżeli się dostanę dalej, to i wojewódzkie w Częstochowie, a może i nawet krajowe w Słupsku.
Proponowano nam dziecko południowoamerykańskie albo orientalne. A dziś przecież modne są motywy kwiatowe i sushi.
Środowisko teatralne w Zabrzu jest bardzo rozbudowane, jest mnóstwo ludzi zajmujących się teatrem. Myślę, że jest to też fenomen w naszym mieście, że teatr będzie jedną z najulubieńszych dziedzin, w których, w której udzielają się właśnie młodzi ludzie. Zabrzańskie Towarzystwo Kultury Teatralnej oczywiście stara się wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom i tym potrzebom. Z tego właśnie wynika również ogólnopolski konkurs recytatorski, który co roku cieszy się ogromną popularnością. Od tego roku możemy wspierać Zabrzańskie Towarzystwo Kultury Teatralnej również poprzez taką fundację Fani Mani. Można robić zakupy przez internet i dzięki temu również wspierać nasze Zabrzańskie Towarzystwo Kultury Teatralnej.
Teatr jest dla mnie jedną z moich ogromnych pasji. Bardzo dużą część mojego życia właśnie temu poświęcam. Jest to moment, w którym mogę wyrazić swoje emocje. Ważny dla mnie, bo jednak myślę, że każdy z nas powinien sobie znaleźć taki, taką, taką rzecz, która, która cię wyraża. Dla mnie jest to teatr.
Ale ty nie jesteś jak wszystkie dzieci. Ty jesteś Monika Arden. Od jutra nie będziesz chodziła do szkoły.
Organizatorami ogólnopolskich konkursów recytatorskich eliminacji miejskich są Zabrzańskie Towarzystwo Kultury Teatralne właśnie oraz Młodzieżowy Dom Kultury numer dwa w Zabrzu, który tworzy, te dwie instytucje tworzą całkiem niezły tandem, który rozwija kulturę teatralną w mieście. Natomiast partnerem od lat jest również Teatr Nowy w Zabrzu, dzięki którym mogliśmy tę prezentację zobaczyć na sali kameralnej Teatru Nowego właśnie.
Toć mi przecież żadna baba we wsi tyle nie dopomogła, co ta chustka. Ona to ze mną zawsze jest. Od świtu do nocy. W lecie, co by mi w polu nie grzało za bardzo, a i zimą, co bym nie zmarzła.